Cześć, tu Justa. Witam Cię na moim kanale, na którym dzielę się wiedzą o ceramice. W dzisiejszym odcinku dowiesz się, jak zrobić domek z płata. Dziękuję Wam bardzo za duży odzew pod poprzednimi filmami i tym z o masie lejnej i o pigmentach. Gratuluję zwycięzcom konkursów. Przypominam, że sklep już jest otwarty, JUSTa Ceramika, i bardzo Was zapraszam na platformę z kursami. Będzie ich więcej, myślę, że będą bardzo ciekawe. Zrobiłam wywiad i będę przygotowywać materiały, które zyskają, zyskały największą popularność. Temat domków w ceramice jest bardzo popularny i bardzo często podejmowany. Ja myślę, że dlatego, że po prostu nam się bardzo dobrze kojarzy. Jako dzieci zaczynamy właściwie nasze przygody z klockami właśnie od budowania wież, a później domków. Nie bez powodu najsławniejsze klocki świata opierały się najpierw na domkach. To jest coś, co się kojarzy z ciepłem, z przyjaźnią, z bezpieczeństwem, z odpoczynkiem, ale też w okolicach świąt też bardzo często ten temat poruszamy jako domki z pierników czy inne lampiony, które te domki przypominają. Ja w swoim życiu widziałam ceramicznych domków bardzo dużo, uczestniczyłam też w wielu tych projektach, mniejszych, większych, niektóre są miniaturami, niektóre są tak dokładne, że są po prostu rekonstrukcjami, modelami konkretnych budynków, które istnieją. A dzisiaj chciałam pokazać jedną z technik, w jakiej możecie wykonać domek z gliny. Wydaje mi się, że dosyć łatwej, dlatego że to będzie domek z płata. Domki zwykle są jednak mają kąty proste, <laughs> są to bryły sześcienne, dlatego te plastry świetnie się do tego nadają. Od to, od czego trzeba zacząć, to oczywiście masa ceramiczna, która będzie najlepsza do takiego projektu. Powinna być dosyć stabilna. Nie powinniśmy wybierać bardzo plastycznych mas, które mogą być wiotkie i będzie trudno utrzymać nam pion, utrzymać ściany. Taka masa najlepiej, żeby zawierała trochę chociaż szamotu. Najlepiej, im więcej tak naprawdę, tym będzie łatwiej ustawić ściany i ustawić je w pionie. Ale jeśli nie macie masy bardzo szamotowej, to dwadzieścia pięć procent powinno wystarczyć. Tylko że wtedy pamiętajcie, że jeśli masa nie jest bardzo stabilna, to przed złożeniem domku musimy ją trochę podsuszyć. Koło mnie są już wycięte płaty. Tu mam jedną część, jedną ścianę. To będzie domek dwuspadowy, oczywiście ze dwuspadowym dachem, taki klasyczny wiejski domek. Mam jedną ścianę, mam ścianę drugą. Oczywiście mam też podłogę i dach. Jak ja się do tego zabrałam? Oczywiście odpowiednia masa ceramiczna, ale też narzędzia, które są mi potrzebne. Potrzebuję szmatki, dwóch listewek dystansowych, tutaj w kolorze, mają pół centymetra. Potrzebuję wałka, nożyka. Mam też takie dwa narzędzia, jedno drewniane, drugie metalowe do drapania, żeby zarysować miejsce, w którym będę łączyła ściany. Mam też taki sprzęt, który służy do przycinania pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Tak jest to zrobić z takim sprzętem łatwiej, ponieważ nie musimy się martwić, że krzywo wytniemy nasze ścianki. No i mam oczywiście tutaj szlam, szlikier, błotko, którym ściany będę łączyła. Oprócz tych narzędzi mam też szablon wycięty wcześniej z papieru. Jeżeli chcemy mieć kąty proste, jeżeli chcemy, żeby były równe, to bardzo warto się posiłkować szablonem. Wtedy mamy pewność, że nam to dobrze wyjdzie. Oczywiście można też linijką, ale no to różnie z tym bywa. Możemy to zrobić krzywo, a wtedy będziemy mieć problem ze złożeniem tego domku. Oczywiście taki krzywy domek też może mieć swój urok rustykalny, tak się mówi <laughs> chyba ładnie, ale spróbujmy zrobić prosty. Ja mam szablon dwa, ale jeden mam taki sprytny, że jak go sobie zaginam, to mam ścianę. <laughs> Jest to część dachu i również ściana w tym samym. Dach jest troszkę większy niż ściana, żebym mogła go ewentualnie przyciąć, dlatego że mogę sobie zrobić na przykład dach z okapem. To zależy, w jakim stylu chcecie mieć domek, czy bardzo prosty, czy jakiś bardziej skomplikowany. Oczywiście dachu może w ogóle nie być, bardzo też fajne są doniczki w kształcie domków, które też mogą wyglądać tak domowo. A teraz mam przygotowaną masę. Sobie ją lekko rozbijam. Do wałkowania powinno się wstać i wałkuję. Bardzo mocno uważam, żeby nie było bąbelków. Plaster jest równy. Jeśli by Wam się kleiła do wałka masa, to można sobie położyć drugą szmatkę na wierzch i z tej, przez tą szmatkę wałkować, wtedy będzie wszystko w porządku, nic się nie przyklei. Przykładam mój szablon, mam nożyk, wycinam Wycinam. I to jest moja ostatnia część, bo reszta już czeka. Ta glina, która mi została, będzie mi służyła do wałeczków technicznych. No i teraz co dalej się będzie działo? Ja muszę po kolei moje plastry ponacinać w odpowiednich miejscach. Zobaczcie, że mimo, że to jest domek, nie ma żadnych otworów. Te otwory dorobię dopiero, jak skleję wszystkie ściany razem. A teraz to urządzenie fajne przykładam sobie do ścianki i przycinam z, ze stron trzech. Dachu nie przycinam. I tnę. Może łatwiej by mi było, gdybym nie miała tej szmatki, więc się jej teraz pozbędę. I mam już jeden kawałek przycięty. Teraz kolejny. Przycinam ze, z trzech stron. E, dzięki temu, że mam taki drucik, to idzie mi całkiem sprawnie. Kolejna ścianka. Przecinamy. Przecinamy. I teraz tak, łączenia oczywiście mogą być bardzo różne, dlatego że jeżeli my chcemy połączyć ścianę do ściany, czyli w sposób taki, na przykład chcielibyśmy łączyć, to jest to o tyle skomplikowane, że my musimy doliczyć sobie, do której ściany grubość tej ściany, żeby nam się zeszły. Więc dla mnie, jako słabej matematyczki, wygodniejsze są te ściany z pod kątem czterdzieści pięć stopni. No i mam podstawę, którą też oczywiście muszę dociąć, ale już robię to w, z czterech stron, żeby móc kleić. Teraz tak, tu tak jak mówiłam, mam drapaczki, e, to jest taki metalowa cyklinka, która ma ząbki, trochę wygląda jak jeżyk. Tutaj mam drewniane narzędzie, które też się świetnie do tego nadaje. Po to naruszamy tę powierzchnię, żeby lepiej się skleiła. Jeżeli powierzchnia gliny jest naruszona i bardziej chropowata, łatwiej będzie nam się sklejała i lepiej się będzie trzymała. Ja to robię szybko, wszystkie części już są podrapane, to nie są mocne dziury, to nie są mocne wklęśnięcia, to jest tylko po to, żeby nie była gładkiej ściany do gładki. I teraz tak, to jest moja podstawa, tu mam ściany boczne i też te ściany, które są z tymi trójkątami.
Proszę. W związku z tym, że glina jest stabilna, zobaczcie, ona całkiem ładnie stoi. Nawet jak ja sobie tak pomajtam, to ona się stabilnie trzyma. Najłatwiej jest przyklejać do siebie naraz dwie ściany plus podłoga, dlatego że one od razu utrzymują swoją stabilność razem. I teraz tak, tutaj jest istotne, żeby użyć do tego kleju, szlamu. Klej, czyli glina z wodą, rozrobiona do konsystencji takiego błota. Więc ja sobie delikatnie tu smaruję, ale bez oszczędzania. Tego szlamu powinno być całkiem sporo, bo on będzie nam tutaj ważnym łącznikiem tych wszystkich naszych części, elementów, więc posmarowany. Gęstość, jak widzicie, taka błotnista, nierzadka, to nie jest, to nie jest z wodą. Niektórzy lubią dodawać do szlamu ocet. Ja akurat tutaj tego nie robię, nie uważam, żeby to w tym przypadku było to potrzebne. I teraz łączę sobie te dwie ściany ze sobą. Trochę tutaj słabo widzę, bo staram się, żebyście wy widzieli. Dociskam mocno, dociskam z każdej strony, dociskam z jednej, dociskam z drugiej, tutaj dociskam w pionie. Ta ściana mi się troszkę chwieje, ale ona się wyprostuje, jak dodam do niej kolejną. I tutaj to jest powód, dla którego my musimy mieć to wszystko równe. Jeśli nie będzie równe, to po prostu nam się to wszystko załamie i nie uzyskamy tutaj równych linii. I teraz, jak ja mam to złączone, to mogę dolepić ten wałeczek. To jest taki cieniusieńki wałeczek, który jest słownie jak zapałka, który ja wklejam sobie w miejsca łączenia. Tutaj od środka cieniutki wałek. Zobaczę, czy uda mi się to pokazać. Oczywiście sobie to przykleiłam do... O, proszę bardzo. Mam tutaj, podłożę sobie kartkę, żeby mi łatwiej się... O, tu mam cieniuteńki wałek wklejony w miejsce łączenia. Tam, gdzie jest rysa, tam dajemy wałeczek, lekko go rozcieramy. Zwykle jest tam, e, zwykle jest tam jeszcze trochę szlamu, więc nie musimy używać szlamu, żeby on się tutaj nam przykleił ładnie. No i jeszcze kawałeczek.
Jest elegancko. I kolejny. I tak w każdym miejscu. Ja już nie będę tego przyklejać, dlatego żeby tutaj nie zajęło to zbyt wiele czasu. No więc patrzę, czy szlam się aby przypadkiem nie zrobił za gęsty, bo on przecież wysycha. Cały czas powinien być świeży. I ja sobie przyklejam teraz kolejną ścianę boczną. Patrzę, czy z dobrej strony na pewno. Wydaje mi się, że tak. O, tu nie posmarowałam, więc posmaruję jeszcze. I teraz sobie też dociskam dobrze. Dociskam, ściskam boki. Mogę ściskać tak mocno, żeby aż ten szlam wypłynął. Ściskam, dociskam sobie tutaj. One muszą się dobrze ze sobą złączyć. Jeśli się złączą, to na pewno nam się nie rozpadną. No i teraz ściana kolejna, boczna. Znowu trzeba ją posmarować szlamem. Smaruję, smaruję, smaruję. Wszystko tu już jest posmarowane. I dokładam ścianę ostatnią. Widzicie, że nie jest to aż takie bardzo skomplikowane. Jeśli ta glina jest odpowiednia, jeżeli ona jest albo odpowiednio, albo podsuszona, stabilna, to my nie musimy toczyć walki. Niektórzy używają opalarek. Jeżeli na przykład mamy mało czasu, bo na przykład mamy zajęcia, które trwają krótko, to one się świetnie sprawdzają, ponieważ my takie płaty możemy w krótkim czasie podsuszyć do takiego stopnia, żeby one się już nam nadawały do obróbki i dawa-, nadawały do takiego stabilnego połączenia. Zobaczcie, mam już szkielet mojego domu, są ściany cztery, jest podłoga, no to teraz mogę sobie dopasować do tego dach. I dach może teraz być większy, może mniejszy. Ja zrobiłam taki dach z zapasem. Pamiętajcie, że zanim złączycie i na przykład chcecie sobie na tym dachu coś odcisnąć, bo to przecież jest też fajny sposób zdobienia, no to zróbcie to zanim połączycie, bo potem będzie musieli, będziemy stosować nacisk. Na przykład ja tu sobie mogę zrobić takie dachówki, po prostu używając tego, e, narzędzia i one też będą ciekawe, potem mogę sobie coś tutaj, na przykład jakiś rodzaj zdobienia wetrzeć. Ale oczywiście dowolnie. Niektórzy bardzo lubią odciskać serwetki, e, niektórzy używają do tego, sobie konstruują nawet narzędzia, które przypominają dachówki. To oczywiście wszystko zależy od Was, bo też pamiętajcie, że mamy bardzo dużo technik zdobienia, którymi możemy później ten domek sobie wykończyć. I teraz tak, tu nie muszę nic właściwie docinać, jeżeli chcę, żeby ten dach wystawał poza obręb moich ścian, to staram to się zrobić równo. I teraz tak, przykładając, już lekko sobie dociskam, dzięki temu jak ja zdejmuję ten daszek, to bardzo wyraźnie widzę miejsce, w którym, w którym będę zarysowywać. Więc to miejsce, które będzie miejscem łączenia, zarysowuję delikatnie i tutaj robię to samo z moim domkiem. Mam porysowane szybciutko i teraz sobie smaruję, smaruję, smaruję. Widać? Mam nadzieję, że widać. A teraz smaruję te, te części. Oczywiście tutaj nie uda mi się przykleić wałeczka, ale tym się bardzo nie martwię, dlatego <laughs> że dach rzadko kiedy odpada, dlatego że jest połączony ze swoją drugą częścią i po prostu tworzy taki stożek. I ten stożek nam nie odpadnie, bo się po prostu trzyma sam z siebie, więc spokojnie możemy oczywiście, jeżeli czujecie niepokój, że mogłoby coś się stać, to te wałeczki możemy przykleić z tej strony. Spokojnie, czyli pod okapem, czyli zamiast od środka robimy to na zewnątrz i przyklejamy je tutaj. Tu jest miejsce, gdzie możemy przykleić. Druga strona tego domku, to samo. Ja sobie tutaj posmaruję wszystko. Też sobie sprawdzam, czy mi się wszystko zgadza. Przykładam, patrzę, w którym miejscu, zaraz coś nie w tą stronę, będzie w tą mi się zgodzi, w którym miejscu potrzebuję te, ten zrobić sobie drapanie. Zobaczcie, używałam takiego narzędzia, teraz użyję takiego. Nie ma to znaczenia. To, co macie pod ręką, może to też być zupełnie coś prostego, może być wykałaczka, może być widelec. Wszystko, co nam jest w stanie tę powierzchnię nadruszyć. I teraz smarujemy. Już nie robię tego bardzo ważnie, ale powiem Wam, że z mojego doświadczenia wynika to, że nam się to wszystko ładnie poskleja. No i teraz tak, od Waszego teraz pomysłowości i Waszej kreatywności będzie zależało, albo od tego, jaki, w jakim stylu ma być ten domek, będzie zależało, jak domek ozdobimy. Na razie to jest taka chatka, która ma ściany, dach i nic więcej. Wypadałoby zrobić teraz dziury w oknach.
Oczywiście może być to domek na świeczkę, więc pamiętajcie, bardzo pamiętajcie o tym, że glina ma kurczliwość i jeśli zrobimy za mały otwór na świeczkę, to ta świeczka się nie zmieści i nie możemy jej tam włożyć. E, oczywiście można sobie kombinować, żeby zrobić domek bez podłogi, ale zawsze bezpiecznie jest podłogą, ponieważ świeczka może się rozlać, może być ciepła, więc jeżeli mamy podłogę, to ceramiczna podłoga zabezpiecza nam przed, no, nasze powierzchnie po prostu przed różnymi wypadkami. Ten mój domek już jest sobie, powiedzmy, że gotowy. I teraz ostatnie kilka słów na temat, na temat właśnie tych otworów, tych, tych dziurek. E, oczywiście teraz jest taki moment, że ja mogłabym sobie dokleić komin, prawda? E, mogłabym zrobić dekorację, na przykład przykleić sobie tutaj e, przy oknach okiennicę. No, każda forma jest dobra, ale jest ważna rzecz, jeśli chodzi o wycinanie okien, to jeśli my sobie tutaj zaznaczymy jakiś kształt okna, powiedzmy, że to jest moje okno, to pamiętajmy, żeby okien nie robić zbyt blisko, żeby te pomiędzy nimi szczebelki nie były za blisko, bo mogą się złamać. I teraz takie okno najlepiej jest wycinać od środka, nie od jego krawędzi, czyli nie zaczynamy od krawędzi, tylko zaczynamy od środka. I sobie najpierw robimy małą dziurkę, a potem dopiero docinamy, docinamy, docinamy. I ja dlatego robię, to mi oczywiście nie wyjdzie jakoś tak bardzo <laughs> pięknie, bo musiałabym to robić przodem do siebie, a nie przodem do Was, ale dlaczego ja tak to wycinam i jak, dlaczego po kolei? Dlatego, że jeżeli ja teraz zrobię dziur-, dziurkę obok, to w tym momencie napięcie idzie w ten otwór. Więc chodzi o to, żeby sobie tych ścianek, które nam zostaną, delikatnych, nie naruszyć. I też z tego powodu lepiej jest robić otwory, jak ten obiekt nasz jest już sklejony, bo przy montowaniu, widzicie, że ja trochę je przewracałam, te ścianki, trochę je ugniatałam i w takich momentach bardzo łatwo jest je po prostu złamać. I miejsca, które są miejscami z ażurem, są bardzo delikatne. Ja już tutaj nie będę więcej ozdabiać. Mam nadzieję, że to będzie dla Was fajna inspiracja, szczególnie na okres świąteczny.
Podsumowując, do zrobienia domku z płata potrzebujemy odpowiedniej masy ceramicznej, która jest stabilna. Oprócz tego potrzeba nam kilku narzędzi, takich jak wałek, oczywiście szmatka, dystanse, coś do krojenia, coś do drapania. Ja mam tutaj takie urządzenie, bardzo polecam, bardzo przyspiesza pracę. Szlam i dużo fajnych pomysłów. A na zakończenie chciałabym się dowiedzieć, jakie Wy tematy w ceramice uważacie za hit. Coś takiego, co bardzo często robicie w pracowniach i co wszyscy bardzo lubią. Proszę, podzielcie się w komentarzach pod filmem. Jeśli chcesz oglądać więcej takich filmów, to pamiętaj, żeby subskrybować mój kanał. A jeśli podobała Ci się ta treść, to zostaw lajka i komentarz pod tym wideo.